Jest porozumienie między gminami naszego powiatu o wspólnych działaniach i przedsięwzięciach, przede wszystkim jeśli chodzi o logistyczne. Natomiast każda gmina, w tym i gmina Dębica, jest po prostu swoista w swoim charakterze, w związku z tym podejmuje działania we własnym zakresie. Na wstępie chciałbym serdecznie podziękować społeczeństwu, że bardzo pozytywny oddźwięk, powiedziałbym spontaniczny, ale po prostu te uczucia należy w jakiś sposób ukierunkować. W związku z tym, po pierwsze, na terenie gminy utworzyliśmy trzy, punkt, cztery punkty zbiorcze. Pierwsze to Dom Kultury w Pustkowie Osiedlu, następnie Dom Strażaka w Pustyni, następnie szkoła w Nagawczynie oraz przy budynku wielofunkcyjnym w Latoszynie. Niemniej jednak spontanicznie wiemy, że powstają i inne punkty, które będą później z nich dostarczać do tych wymienionych. Ale zwracam się z prośbą do Państwa, żeby określone artykuły, przedmioty zostały przekazywane i te, powiedziałbym, oryginalne w opakowaniach i przede wszystkim to, co strona ukraińska przekazuje, to odzież i okrycia, między innymi koce zwykłe, termiczne, płaszcze przeciwdeszczowe, materace. Jeśli chodzi o środki higieny czystości, to właściwie tu cały arsenał, chociażby płyny do kąpieli, dezodoranty, nawet ręczniki, worki na śmieci, pampersy, pieluchy dla również dorosłych. Jeśli chodzi o żywienie, to tu są zastrzeżenia i sztabu wojewódzkiego, żeby nie przekazywać po prostu żywności O krótkim terminie przydatności do spożycia i bardzo prosimy, żeby to uwzględnić. Jak technicznie to będzie u nas wyglądać? Oczywiście pomoc będziemy nieść dla wszystkich potrzebujących, czy to poprzez sztab wojewódzki, ale i również gminny, dlatego że od lat mamy sprawdzonego partnera, to Rudki i obwód po prostu lwowski, ale jednocześnie mamy dobry kontakt z, z kościołem naszego wyznania. Jest to kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia <clears throat> Najświętszej Marii Panny i też strumień tych darów chcielibyśmy właśnie tam zabezpieczyć. Jest bezpośredni nawiązany kontakt, oczekujemy na zapotrzebowanie i w ten czas do społeczeństwa odpowiednie informacje zostaną przekazane. Zresztą w każdym punkcie będą odpowiedni wyznaczeni ludzie, którzy będą koordynować na miejscu przyjmowania tych poszczególnych darów. No, cieszymy się po prostu już, że jedna rodzina została przyjęta przez rodzinę, jeśli dobrze pamiętam, w Nagawczynie. To jest matka z trojgiem dziećmi i z tego co wiem, napływają również inne propozycje do zagospodarowania. Natomiast nasza propozycja jest taka, że możemy przyjąć młodzież szkolną z Rudek. Czekamy na decyzję w tym zakresie od burmistrza tegoż miasta i tą młodzież po prostu ulokowalibyśmy w schronisku w Głobikowej, tak żeby nie zakłócać procesu dydaktycznego. Więc pełne informacje otrzymamy, zapotrzebowania otrzymamy, taką mamy nadzieję, w dniu dzisiejszym i będziemy Państwa po prostu Na bieżąco informować i konsolidować po prostu ten strumień darów, ja bym powiedział strumień serc, bo nigdy po prostu nie zawiedliśmy, nigdy nasze społeczeństwo się nie zawiodło. Ono już daje dowód, ale musi, musimy po prostu te wysiłki skonsolidować. Nasze informacje będą poprzez naszą stronę internetową, poprzez portale, jak i również poprzez indywidualne, tak żeby te informacje do społeczeństwa docierały, powiedziałbym, szybko i na żywo. Również zwrócimy się do, do poszczególnych proboszczów o, przeka- o przekazanie tych informacji. Natomiast również, co wczoraj podniosłem na telekonferencji ze sztabem kryzysu wojewódzkiego, że trzeba udrożnić po prostu przepływ uchodźców między po prostu granicą a punktami recepcyjnymi. No nie może być tak, że w tym, w tej przestrzeni po prostu no, <clears throat> się podbiera tych uchodźców. Niektórzy po prostu z dobrego serca, to rozumiemy, ale mogą być takie przypadki, tak jak jeden z wójtów powiedział, że no, przywieziono po prostu rodzinę, a za dwa dni no, zgłaszają się do gminy, bo <clears throat> nie mają się gdzie podzieć. I po drugie, co zwracałem uwagę, będziemy występować, żeby jednak utworzyć po prostu punkt również recepcyjny w Rzeszowie na samym dworcu, żeby ten eksodus ludzki w pewnym momencie po prostu wyhamować. Oni są zorientowani, oni muszą wiedzieć po prostu, gdzie dalej podążać. No i ta opieka zdrowotna i też takie wystąpienie do pani wojewody wystąpimy. Bądźmy razem, bądźmy szczęśliwi w pokoju i spokoju. On będzie, kiedy będziemy razem działać, niezależnie po prostu, gdzie ludzie będą potrzebować naszej pomocy.